Absolutny klasyk klasyków, jeżeli mówimy o plastikowych wikingach w dwudziestu ośmiu milimetrach. Victrix Vikings z serii Warriors of the Dark Ages. Zapraszam. To jest jeden z ostatnich zestawów, zanim Victrix zdał sobie sprawę, że zamiast robić jedno wielkie pudło pełne wspaniałości, bardziej opłaca rozbijać się linie na przykład na Armored i Unarmored. Tak mamy w przypadku Late Roman, tak mamy z Early Saxon i już nawet w Late Saxon Anglo-Danes mieliśmy tego namiastkę, bowiem obok zestawu głównego pojawił się tam Late Saxon Anglo-Danes Huscarls. Natomiast ja tego jakoś tak bardzo nie krytykuję, bo o tym, co się robi, to decydują tabelki w Excelu albo się bankrutuje. No i to rozbijanie zestawów sprawiło, że w takiej torbie teraz mamy po trzydzieści, po trzydzieści sześć ludków, a nie sześćdziesięciu. No i powiedzmy sobie szczerze, poza Mass Battlem to rzadko kiedy potrzebuje się sześćdziesięciu takich samych albo podobnych wojowników, nawet jak są opancerzeni i nieopancerzeni, to gdzie jeszcze jacyś łucznicy, gdzie jakaś kawaleria, więc z tego zestawu sześćdziesięciu i tak wszystkiego nie zrobisz. Do Sagi, do Lion Rampanta, tym bardziej do Hail Caesara, coś tam dokupić musisz. A jeżeli chcesz zrobić jakiś mały skirmish, to nawet połowa takiej wielkiej torby to jest za dużo. Tak więc zamiast sześćdziesięciu dają po trzydziestu sześciu, spoko. Tutaj jednak mamy inaczej. Mamy wikingów biednych, mamy wikingów mniej biednych i wikingów bogatych, a nawet wikingów grzybami wspomaganych, co to im się wydaje, że są niedźwiedziami. Przejdźmy zatem do konkretów. Vikings, sześćdziesiąt figurek, zestaw z serii Warriors of the Dark Ages, dwadzieścia osiem milimetrów, hard plastic. Z tyłu mamy oczywiście wyjaśnione symbole, którymi oznaczone są poszczególne elementy na ramce i to, do czego pasują. Przy tej ilości figurek i bitsów polecam korzystać. A jeżeli kupiliście gdzieś same ramki, to na stronie Victrixa znajdziecie grafikę tego topera. Chociaż ja czasem sklejałem bez tych podpowiedzi, natomiast nie zawsze wychodziło to dobrze i potem już się trzymałem tej pod-, no, tego toperka, tych symboli. O. I tutaj warto coś jeszcze powiedzieć. Otóż nawet jeżeli teoretycznie jakiś element, y, powinien pasować do jakiegoś ciała, to zanim skleicie, przymierzcie je sobie dobrze. Dlaczego? To jeszcze powiem o tym na końcu. Co mamy w środku? W środku mamy dwa rodzaje ramek. Ramkę dowódczą i ramkę z wojownikami. Tych pierwszych są dwie, a tych drugich sześć. Na początek zobaczmy sobie wojowników.
Moja ramka, jak widzicie, przybrała kształt taki. Na szczęście to tylko ramka, figurki raczej się nie wypatrzyły. I mamy na niej osiem ciał, z czego jedno jest w zbroi przeszywanej, cztery są w kolczugach i trzy są nieopancerzone. Daje nam to, jak policzyłem na szybko, dwadzieścia cztery figurki w kolczugach, osiemnaście bez pancerzy i sześć w przeszywkach. To jest jeden z tych starszych zestawów, więc mamy nadlewki do usunięcia. A co poza tym? Dwóch typów w kolczugach ma głowy, szyje przysposobione pod hełmy z kapturami, bądź też tam z czepcami kolczymi. To pewnie zależy, co im się założy. I jaka jest w ogóle różnica? Zasadniczo w Google'ach znajdziecie te nazwy stosowane zamiennie. Ja natomiast odwołuję się do tego, do tego znaczenia słowa czepiec od czepiać, doczepiać. Innymi słowy, jest to oplot kolczy doczepiony do hełmu. Kaptur zaś, no to jest kaptur. Zakładamy go na głowę i dopiero na niego hełm. Natomiast czepiec może też pochodzić od czepek, czyli coś, co najpierw zakładamy na głowę i na to hełm, niemniej nadal nie jest połączony z czymś, co jest na ramionach, w odróżnieniu od kaptura. I w sumie to nie wiem, po co ja wam to mówię. Jedna kolczuga jest krótsza, trzy są trochę dłuższe, dwie mają zakończenie obszyte lamówką, dwie zaś są plecione w trójkąty. Historycznie rzecz ujmując, to my nie mamy dokładnych danych, jak wyglądały kolczugi z ósmego, dziewiątego, dziesiątego wieku, czy miały zakończenia takie czy siakie. Znaleziska, jakimi dysponujemy, albo są bardzo fragmentaryczne, jak na przykład kolczuga z Giermundu, albo są zespawaną rdzą, taką bryłką żelaza, z której co prawda można wyczytać, że jest to kolczuga, nawet jaki ma splot, ale niewiele więcej. Chociaż nawet z takich bryłek dowiadujemy się, jak były właśnie połączone kółeczka i wiemy, że we wczesnym średniowieczu stosowano ozdobne zakończenia w postaci rządka albo kilku rządków kółeczek, na przykład z mosiądzu. Zatem jak chcecie pomalować koniec kolczugi na złoto, żeby pokazać, że typ, co ją nosi, jest bossem, to jak najbardziej będzie to historyczne. Dobra, bo nie skończę przez tydzień.
Ym, przy ciałach wszystkich mamy jeszcze kaletki, noże i tylko jeden z tych nieopancerzonych jest tak naprawdę biedny, bo nie ma nic. I to tak trochę tak sobie, jak dla mnie, bo te ciała, mimo że nieopancerzone, to one nie są biedne. Ten ma wisiorek, końcówkę przy pasie ozdobną, ten ma nóż, także zdobienie paska, szerokie spodnie, wysokie buty. No to nie są biedni bondi czy trale. Zatem jeśli chcielibyśmy takich naprawdę biedaków, to nadaje się jeden moim zdaniem, ale zdanie to jest moje, więc możecie je mieć głęboko pod szarawarami. No i dużo jeszcze może zmienić choćby samo malowanie. Do tych ośmiu ciałek mamy siedemnaście główek. Czyli znowu dziękujemy Ci, Victrixie, bo mamy masę możliwości i bitsów do innych modeli. Prawie same brodate, a jak chcemy jakieś ubrodacić, to mamy też dodatkową brodę. Sztos. Są z gołymi głowami, są w czapkach, w hełmach z nosalami i hełmach okularowych. I tutaj słówko o hełmach okularowych, bo jeszcze stosunkowo niedawno były wątpliwości, czy takie hełmy często wykorzystywano we wczesnym średniowieczu. Hełmów z okularami sprzed tego okresu mamy kilka, z Vendel, z Valsgard, z Sutton Hoo, natomiast z epoki wikingów był jeden, z Gjermundu. I nawet w tym Ospreju, który jest dość dobrym wprowadzeniem w wojskowość i historię wikingów, zwłaszcza jak się nie wie nic, a chce się w miarę poprawnie swoją armię zrobić, to nawet tutaj jest napisane, że mamy jeden taki hełm wikiński z Gjermundu. Na szczęście czasy się zmieniły i archeologia przyniosła nam kilka nowych, fajnych znalezisk. Hełm z Jarm jest drugim obok Gjermundu zachowanym dość dobrze hełmem, to znaczy na tyle dobrze, że znamy jego kształt. A do tego mamy znaleziska pośrednie w postaci ozdób okularów i nosali. Z Tiele w Danii, z Lakrum w Gotlandii, mamy też z Ukrainy takie zdobienie okularu, zatem wszystko jest ok. Wikingowie może i na hełmach nie mieli rogów, ale okulary na pewno tak.
Co dalej? Ręce, a w nich miecze, noże, topory, dwuręczne topory, włócznie, więcej włóczni, więcej toporów. I bardzo dobrze, bo to była broń podstawowa. Tutaj mamy jeszcze róg sygnałowy, no i bitsy, noże, kaletki, toporki i miecze w pochwach. Zarówno proste, jak i bardziej zdobione. Do tego osiem tarcz okrągłych z umbem w kilku rozmiarach. Bardzo zacny zestaw. Bogaty w sensie, że mnogo jest tutaj rzeczy. Trudno by było więcej tak naprawdę wcisnąć. Zobaczmy ramkę dowódczą. Tutaj mamy sześciu wojowników. Wszyscy są w kolczugach. Dwóch jest do sklejenia, korpus nogi, przy czym jeden ma obydwie ręce, znaczy ramiona do góry, więc pewnie da nam to bardzo ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o jego pozę. Jeden korpus jest od razu z głową, w pełnym oplocie kolczym, a hełm ma zdobiony okular. Główek mamy tutaj rozrzuconych na ramce dziesięć i też są bardzo różne. Bez nakrycia głowy, w czapce, w hełmach, ale tutaj dostajemy też głowy w niedźwiedzich futrach oraz same futra również, czyli możemy sobie zrobić berserkerów. Co prawda nie będą to typowe takie bodybuilding gołoklatensy w samej skórze w niedźwiedziej, no ale nadal zestaw ten daje nam możliwość zrobienia także berserkerów. Dostajemy jeszcze jeden płaszcz, dostajemy sześć tarcz, długie włócznie, z których możemy zrobić sztandar, ręce z bronią, no i bitsy, w tym wypadku miecze, plus tam jeden nożyk, jeden róg sygnałowy w dłoni. Trochę nie wiem po co, bo na tamtej ramce też mamy. Mamy więc osiem rogów sygnałowych w całym zestawie. Szałowo, ruszajmy na Jericho. Mamy jeszcze jedną rękę trzymającą odcięty czerep naszego wroga. I tyle. Bardzo dobrze. To jest świetny zestaw. Zrobimy z niego jarla, zrobimy berserkerów, zrobimy przybocznych i hirdmenów tarczowników w kolczugach, w przeszywkach. Zrobimy bondi, tych bogatszych, na przykład w hełmach, i tych biedniejszych z gołą głową.
To kupimy zestaw Dark Age Archers and Slingers i obgonimy tymi dwoma zestawami wszystko, co nam potrzeba do radosnego R P G-owania. Bo R P G, jak wiecie, to jest uniwersalny skrót od rabować, palić i grabić. Nie, nie to, co pomyśleliście, bo za nazwanie czynu na G YouTube, y, mówi obcinamy zasięgi. Jakie są jednak wady tego zestawu? Bo są. Po pierwsze i drugie, włócznie jak makaron i nadlewki jak diabli, czyli Victrix witamy. Po trzecie zaś jego jedną, y, jego główną wadą jest też jedna z zalet, czyli mnogość możliwości i bitsów. Naprawdę warto powoli i przemyślanie wycinać oraz sklejać te figurki. Czasem można się pogubić w instrukcji, a nawet na ramce mi się zdarzyło, że wyciąłem coś, myślałem, że mm, to jest jakiś symbol, a był to zupełnie inny symbol, bo oznaczenie tego, co wyciąłem, nie było takie oczywiste i pomyliłem z innym obok. Dobra, nieważne, bo to może tylko ja. Natomiast bardziej obiektywna wada jest taka, że nawet jeśli dany element, na przykład ręce, teoretycznie pasują do kilku korpusów, to do niektórych pasują lepiej niż do innych. Po wymyśleniu sobie, że chcę mieć takie ciałko i takie rączki, warto dobrze przymierzyć, bo może się okazać, że coś trzeba pokombinować, a czasem nie wygląda to i tak naturalnie, a wystarczy wymienić ciałko na to obok i wszystko zaczyna pięknie się zgrywać. Zwłaszcza rzuca się to w oczy w, z niektórymi korpusami i broniami dwuręcznymi, konkretnie toporami. Zresztą sam Victrix o tym pisze na tym toperze. Bla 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 bla, test the arm pose on the miniature before gluing. Natomiast mimo tych wszystkich zastrzeżeń to jest nadal najlepszy zestaw na dzielni. Możecie też rozważyć Gripping Beasta, omawiałem jego zestawy na kanale. Natomiast ja używam tych w różnych wariacjach, w różnych kombinacjach i kitbashingach. Teraz na ekranie macie przebitkę jednego z moich oddziałów. Są to Hirdmeni do Ravenfista, wszyscy od Vitrixa razem z Jarlem. Moim zdaniem prezentują się naprawdę dobrze, zwłaszcza z tymi kalkami od Little Big Man Studios. I tyle w temacie samych figurek. Jeżeli zaś chodzi o kanał, to jak się mogliście zorientować, przekroczył on tysiąc subskrybentów. A ten film jest przy okazji sto pierwszym na kanale, czyli i sto filmów również przekroczył. Jest to zatem koniec pewnej ery, ale i początek nowej.
Całkiem fajnie, że wchodzę w nią właśnie wikingami. Wszystkim moim subskrybentom chcę bardzo serdecznie podziękować. Podobnie jak podziękować pragnę swoim patronom oraz osobom, które wsparły mnie na buy me a coffee kropka com. Linki do obydwu znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli macie ochotę, to wiecie, co zrobić. Przede wszystkim jednak pamiętajcie, wielka trójca YouTube'a. Lajki, komentarze i subskrypcje, jeżeli jeszcze nie macie, bo to one budują kanał. To one poprawiają jego rating, dzięki niemu treści trafiają do jeszcze większej liczby odbiorców. Mi to daje motywację, no i szansę docierania z filmami do osób, które mogą być nimi zainteresowane. Na koniec przypomnę jeszcze o facebookowym fanpage'u Jar of Dice. Zapraszam do polubienia, bo tam też wrzucam sporo. Może nie codziennie, ale zawsze. No i tyle. Wikingowie od Victrixa. R P G ujcie ile wlezie. Wygrywajcie wszelkie bitwy i do zobaczenia na kanale.